Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry, kochanemu Państwu w sobotę, jak się mamy? Ehm, pogoda piękna, myślę, że to jest chyba ostatnia taka pogoda w tym roku, a może jeszcze jutro będzie ładnie. No w każdym razie ma się zmienić niestetyż i posag, i ona. Proszę Państwa, dzisiaj z okazji soboty będziemy mieli no, takie coś luźne, takie luźne. Pan Janusz Tokarski przysyła teksty, zapodaje, bardzo smakowite. Dzisiaj będzie tekst pod tytułem Sucha karma. Pan Janusz się bawi słowem, nie jednym. Uwielbiam. Tym razem musiałem troszeczkę pogrzebać. Przepraszam, panie Januszu, proszę mi wybaczyć. Ostatnia zwroteczka, taka, taka puentka jeszcze dodatkowa, to ze mnie wypłynęło. Ale, ale swojskie klimaty to jest taki cykl, który pan Janusz zapoczątkował no dosyć, dosyć, dosyć dawno temu i dzisiaj mamy przejaw pewien tegoż cykluż. Zapraszam Państwa gorąco w imieniu swoim i pana Janusza, rzecz jasna. Gdy je dobrze zrozumiemy, mądrość przysłów nas wzbogaca, zatem dziś przestudiujemy porzekadło karma wraca. Według filozofii wschodu, jeśli innym dobro damy, to z szybkością światłowodu sami również go doznamy. Ale jeśli zamiast tego wyrządzimy komuś krzywdę lub skusimy go do złego, los nałoży na nas grzywnę. Lapidarnie rzecz ujmując, gdy się spijesz, to masz kaca. Gdy spożywasz, nie hamując, przykro gadać, karma wraca. Bacz więc, bo w myśl tej teorii ten, kto innym strach narzuca, zamiast częścią być historii, staje się kawałem buca. Wschód czy zachód nie gra roli, świat na obu nogach stoi. Zło i dobro w nim się kłóci, co ty dasz, do ciebie wróci. Wykorzystaj dobrą pełnię, żeby potem nie mieć kaca i z uporem beznadziejnie wołać w przestrzeń: dobro, wracaj!
Bardzo dziękuję, panie Januszku, bardzo dziękuję, proszę o jeszcze, wiem, że mamy jeszcze jedną rezerwę, ale to, to skorzystamy w odpowiedniej chwili. Ale proszę się sprężać i działać. Pana Andrzeja też proszę, oczywiście, panie Andrzejku. No, dwudziestego dzisiaj jest września. No jest, sobota. I imieniny obchodzą, proszę kochanego państwa, Filipa i Franciszek oraz Agapiusz, Andrzej, Dionizy, Eustachiusz, Eustachy, Euzebia, Fausta, Gliceriusz, Glicery, Helmut, Jan Klemens, Matea, Miłowój, Paweł, Perpetua, Sokrates, Teodor, Teopist przez S T i Teopista. E, no, nietypowe święta, a wszystkiego dobrego zapomniałem, no przecież głupi Moryś, wszystkiego dobrego. Teopistom naprawdę. Nietypowe święta, Ogólnopolski Dzień Przedszkolaka, Dzień Parówki, Dzień Parówkożercy. To wszystko z przedszkolakami, przedszkolaki lubią parówki i żreć też. Dzień Wolnego Oprogramowania, Światowy Dzień Dawcy Szpiku. Tak, ja też jestem, ale nikt nie chce ode mnie szpiku, ale jestem tam w tym programie. Przysłowie na dziś, gdy we wrześniu grzybów brak, niezawodny zimy znak. Howard Thurman, autor cytatu dnia, twierdzi tak: nie pytaj, czego świat potrzebuje, pytaj, co czyni cię pełnym życia i rób to, ponieważ tym, czego świat potrzebuje, są ludzie pełni życia. Pełne życia są również gry półsłówek w naszym bąciku Kasi. Dzisiaj, dzisiaj coś, co mnie bardzo rozśmieszyło. Populacja kani. No, normalka. Bardzo Państwu dziękuję. Do zobaczenia. Nie wiem, myślę, że do jutra, a gdyby nie, no to, to może do pojutrze. Pa, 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 pa.